Cześć! Witam Was ze stadionu przy Łazienkowskiej 3 przed meczem trzeciej rundy eliminacji Ligi Europy UEFA. Pokażemy Wam kulisy dzisiejszego spotkania. Nie ma Was tutaj na trybunach, więc chociaż w taki sposób możemy być z Wami trochę bliżej. Pierwsi na boisku zameldowali się, proszę bardzo, Radek, Antola i Josip. Telewizja chce jeszcze uzgodnić jakieś detale transmisji, wyjście na boisko. Wprawdzie to wszystko jest już ustalone, ale tam jeszcze mają jakieś zmiany, więc idę teraz po czwartego sędziego, tak zwanego fourth official, żeby mógł jeszcze przedyskutować te sprawy z TVP. No i proszę, przyprowadziłam tutaj sędziego i teraz jeszcze są ustalane detale. Ja idę teraz po trenera na przedmeczowy wywiad. Piłkarze już szykują się do rozgrzewki. Trener Saganowski też już wyszedł rozkładać sprzęt na boisku. Zaraz Wam to postaram się pokazać. Zaczynamy zaraz wywiad. Tutaj okazało się, że trener się bardzo dobrze zna z Michałem Zawadzkim, który jest dzisiaj reporterem. No i działamy. To jest specjalny kawałek, który piłkarze zawsze mają włączany przy wejściu na rozgrzewkę. Ciekawa jestem, czy zgadniecie, co to za piosenka. Podczas tego meczu wprowadziliśmy jeszcze jedną nowinkę, z której mogliśmy skorzystać, a mianowicie udostępniliśmy dziennikarzom możliwość obecności na konferencjach prasowych, co nie ukrywam, bardzo mnie cieszy, ponieważ zadawanie pytań z kartki przez tyle miesięcy no nie jest niczym przyjemnym. Dzisiaj po meczu także dziennikarze dołączą na konferencję, a my zobaczmy, co słychać u nich na trybunie prasowej. Olu, oddaję Ci głos.
Witam Was z trybuny prasowej, gdzie będziemy dzisiaj pracować zgodnie z wytycznymi uefa. Jest jasno określona ilość dziennikarzy, jasno określone ich usadzenie, no i utrzymanie wszelkich zasad, czyli przykładowo maseczki. A teraz zapytajmy kogoś o odczucia przed meczem z Dritą.
<laughs> No, chciałbym, bo to będzie 100. wygrana Legii w pucharach, jeżeli wygra. Będzie pierwszym polskim klubem. No i chciałbym, żeby podtrzymała dobrą pasę w tej rundzie, tak jak wczoraj Lech. Może dzisiaj również Piast. No generalnie chciałbym, żeby awansowała do czwartej rundy, to zrozumiałe.
Sędzia doliczył jedną minutę. Dzisiaj w przerwie nie ma wywiadów, ponieważ nie ma dedykowanego studia w przerwie. No i proszę, mamy końcowy gwizdek. Po końcowym gwizdku jest dobrze. Teraz wywiady. TVP jest chyba już gotowe.
Najważniejsza wygrana 2-0 i to, że gracie w ostatniej rundzie kwalifikacji Ligi Europy.
Filip jest tutaj. A tu czeka kolejny wywiadowicz.
Zmienił się trener w Legii, ale nie zmienił gry na skrzydłach. To jest bardzo schematyczne, czyli do linii bocznej i dośrodkowanie.
Zobaczcie, co znalazłam.
Tobie to przeszkadzało?
Drużyna Drity już praktycznie spakowana. Trwają jeszcze dyskusje w pokoju delegata, a ja teraz idę po trenera na konferencję prasową. Sędziowie też, jak widzicie, już wychodzą. A jeszcze Wam pokażę w międzyczasie, jest kontrola antydopingowa. Tutaj są zawodnicy z Drity. Tu są zawodnicy Legii. Jest Artur Jędrzejczyk dzisiaj, nasz doktor Filip Latawiec oraz Josip.
Wypiłem już
Taką godzinę, a tu jeszcze panowie czekają na doping.
cztery gazowane, cztery te kolorowe i
Artur Jędrzejczyk, Josip. Josip.
w getrach mnie nagrasz?
Nie, właśnie tak cię obcięłam, żeby nie było widać spodenek. Nie?
Możesz nagrać, to są spodenki samograjki.
<laughs> Dobrze dzisiaj było. Chłopaki mają jeszcze pomeczowe obowiązki.
Tutaj ostatni na froncie jeszcze jedzą pomeczowy posiłek. Karbo z Pawłem i oglądają triumf Lewego.
Tajska kuchnia dzisiaj.
Tak? Ja myślałam, że włoska.